Siema, jestem Skygoplay, wam pokażę, jak wygenerować automatycznie napisy do filmu w języku polskim. Zapraszam was do oglądania. Jeszcze nie widziałem takiego poradnika na polskim YouTubie, więc postanowiłem go nagrać. Najpierw klikamy New Project na stronie vid.io i wybieramy filmik z komputera albo z YouTube'a. Tutaj wpisujecie link. Ja wybiorę plik z komputera. I tu macie film. Cześć, to jest testowe nagranie na potrzeby odcinka, więc zostaw łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Dziękuję wam za 2000 subskrypcji. Tak więc działa podgląd. Teraz klikacie Subtitles, klikacie teraz Auto Subtitles i wybieracie język Polish. I teraz powinniście chwilę poczekać, bo musi to się załadować. Dobrze, już napisy się wygenerowały. Trwało to bardzo krótko. Teraz klikacie Play. Cześć, to jest testowe nagranie na potrzeby odcinka, więc zostaw łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Dziękuję wam za 2000 subskrypcji. Jak widzicie, działa. Tutaj możecie też przetłumaczyć napis, ale musicie mieć wersję premium. A tutaj macie styl napisów. Napisy. Możecie przesłać na YouTube'a do filmu. I to by było na tyle. Cześć.